Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na wrzesień dla wszystkich osób spod znaku byka. Zobaczmy, co nowego, co ciekawego. Jest to trochę krótsza forma niż zazwyczaj. Zobaczmy, co do Was nadchodzi we wrześniu. Energia główna dla byków. Karta e, cesarza. Co się kończy dla Was we wrześniu? Karta piątki monet. Co nadchodzi? Co pojawia się w drugiej połowie miesiąca? Karta pustelnika. I jaka jest dla Was rada? Siedem monet. Energią główną jest karta cesarza. To jest czas budowania bardzo ważnych rzeczy dla Was. Bardzo ważne kwestie będą poruszane w Waszym życiu we wrześniu. Cesarz to jest działanie, cesarz to jest zawzięcie, to jest upartość, to jest postanowienie wykonania jakiegoś działania. Będziecie budować fundamenty. Fundamenty na przykład Waszej kariery zawodowej, Waszego rozwoju intelektualnego, dotyczące Waszych zainteresowań. To może być budowanie sieci kontaktów na przykład, które są niezbędne do tego, żebyście się rozwijali w jakiejś dziedzinie. Może ta dziedzina dotyczyć Waszych zainteresowań, po prostu Waszych hobby, tego, co robicie w wolnym czasie. Będzie to dla Was bardzo ważne. W zależności od tego, co zajmuje Waszą codzienność, co jest dla Was na pierwszym miejscu, co wypełnia Wasz dzień. Ta karta mówi o tym, że we wrześniu będziecie skupiać się na fundamentach Waszego działania, na fundamentach tego, co chcecie dalej realizować, w jaki sposób chcecie dalej budować swoją codzienność, swoją rzeczywistość, swoją karierę. Dla niektórych z Was może być to też związek. Jest to skupienie się na podstawach, jest to skupienie się na pierwszym etapie budowania czegoś bardzo ważnego. Jednocześnie nie będziecie oglądać się na boki, nie będziecie zastanawiać się dwa razy, nie będziecie um, podważać tego, co macie w głowie, w jaki sposób chcecie się realizować. To jest karta ognia, to jest karta realizacji, to jest karta działania, to jest karta pójścia naprzód. Nic nie będzie Was zatrzymywać we wrześniu. Będziecie robić dokładnie to, co sobie postanowiliście, będziecie wykonywać swój plan i będziecie iść do przodu bez względu na wszystko. A to, co się kończy dla Was, to jest piątka monet. Mogliście mieć, szczególnie na przełomie sierpnia i września, taki moment, w którym byliście niezadowoleni z jakiejś decyzji finansowej, w której byliście nie do końca zadowoleni z jakichś spraw dotyczących waszego, waszego życia zawodowego, finansowego, materialnego.
I te kłopoty już całkowicie się kończą. Ewidentnie cesarz bierze górę, postanawia, co trzeba teraz robić. Będziecie mieć bardzo konkretny plan, bardzo dużo się nauczycie na tych błędach, które popełniliście w kwestiach właśnie materialnych i finansowych. Będziecie wiedzieć, co zrobić teraz, w jaki sposób tym wszystkim zarządzać, w jaki sposób zaplanować waszą przyszłość, na przykład finansową czy materialną, tak, żeby miało to teraz ręce i nogi, tak żebyście mogli um, być dużo bardziej zabezpieczeni, żebyście mogli czuć się dużo bardziej komfortowo. Piątka monet to jest uczenie się na błędach, to jest uczenie się na błędach z przeszłości. Podjęliście nie do końca właściwe decyzje, a być może po prostu okoliczności nie sprzyjały ku temu, żebyście czuli się komfortowo w sprawach finansowych, komfortowo w sprawach materialnych. Ten okres kryzysu finansowego, okres niezadowolenia ze spraw finansowych, on już się kończy. Cesarz będzie Wam pomagał przejść przez coś, co e, może być dla Was wyzwaniem. E, Będziecie mieć w sobie mnóstwo determinacji i nie będziecie patrzeć już w przeszłość. Nie będziecie mm, zastanawiać się dwa razy nad tym, co teraz powinniście robić. Bardzo pewnie będziecie poruszać się do przodu. W drugiej połowie miesiąca kolejna karta e, Wielkich Arkan, tym razem jest to Pustelnik i jest to karta również pewności siebie, ale tutaj już zaczynacie analizować, w jaki sposób chcecie zaplanować swoją przyszłość i to myślicie o przyszłości długoterminowej. Tak jak cesarz tutaj przede wszystkim skupia się na fundamentach, na tym, co jest teraz, przede wszystkim skupia się na budowaniu podstaw tego, co będzie Wam służyć. W drugiej połowie miesiąca bardzo intensywnie będziecie zastanawiać się nad tym, co dalej, w jaki sposób wykorzystać te fundamenty, w jaki sposób wykorzystać ten cały potencjał, który udało Wam się zbudować, który, który udało Wam się tutaj wykorzystać. Jest to karta bardzo spokojna w porównaniu z tym cesarzem. W drugiej połowie miesiąca będziecie troszeczkę wyhamowywać i tutaj ten ogień powoli będzie przygasał, będziecie coraz bardziej racjonalnie, pragmatycznie patrzeć na wszystko, co się dzieje wokół Was. Będziecie mieli wrażenie, że to, to jest moment na to, żeby spokojnie planować każdy kolejny krok, żeby powoli wychodzić z energii mm, bardzo impulsywnej, bardzo e, takiej pełnej pasji, pełnej zawzięcia i determinacji. Było Wam to potrzebne do tego, żeby wyjść z czegoś trudniejszego, z sytuacji, która właśnie wymagała więcej zawzięcia, więcej energii.
Natomiast w drugiej połowie miesiąca będziecie czuli się trochę bardziej komfortowo, trochę bardziej w swojej własnej, w swoim własnym sosie, dlatego że pustelnik jest to karta energii ziemskiej, energii panny. Poczujecie tutaj się dużo bardziej komfortowo. Będzie to czas na to, żeby nareszcie zacząć planować skrupulatnie, nareszcie zacząć planować bardzo powoli, bardzo szczegółowo to, co chcecie robić dalej i będziecie przede wszystkim skupiać się na długoterminowych planach. Rada dla Was to jest karta siódemki monet i to jest karta oczekiwania. Karta mówiąca o tym, że warto wykazać się cierpliwością w tym miesiącu, szczególnie jeżeli chodzi o sprawy finansowe, jeżeli chodzi o sprawy materialne, wszystko, co jest związane z pieniędzmi, z inwestycją. Możecie mieć poczucie, szczególnie przez tą energię cesarza, że bardzo szybko chcecie osiągnąć jakiś cel, bardzo szybko chcecie uzyskać te rezultaty, bardzo szybko chcecie zobaczyć rezultaty swojego działania. Te fundamenty powinny zacząć tworzyć coś większego, coś bardziej spektakularnego dla Was. A siódemka monet przypomina Wam o tym, że nie wszystko dzieje się dokładnie tak, jak sobie to wymarzyliśmy. Nie zawsze wszystko dzieje się w takim tempie, jak sobie to zaplanowaliśmy. W tym miesiącu będzie bardzo ważna właśnie cierpliwość, bardzo spokojne, dojrzałe, bardzo zrównoważone podejście do tego, co się dzieje, przede wszystkim w sprawach materialnych i w sprawach finansowych. Nie pośpieszajcie rzeczy, nie zmuszajcie innych osób do tego, żeby odpowiadały dużo szybciej na wasze prośby, na wasze pytania. Nie bądźcie natarczywi w stosunku do różnych instytucji i do osób, które są odpowiedzialne za podejmowanie decyzji wiążących się właśnie z waszym rozwojem, na przykład z waszym rozwojem zawodowym, czy tym rozwojem, który jest związany z waszymi finansami. Dajcie temu wszystkiemu spokojnie rosnąć, spokojnie się rozwinąć, spokojnie się organizować, dlatego że wszystko pójdzie we właściwym tempie, wszystko zacznie iść właściwym torem w momencie, kiedy troszeczkę odpuścicie, w momencie, które, w momencie, w którym trochę przestaniecie naciskać, w którym przestaniecie być natarczywi, w którym przestaniecie być aż tak bardzo agresywni, jeżeli chodzi o osiągnięcie waszego celu, jeżeli chodzi o osiągnięcie tego, na czym wam bardzo zależy. Tutaj potrzebny jest trochę, trochę więcej chłodu, trochę więcej trzeźwego myślenia, dużo bardziej pragmatycznego, spokojnego i wyrafinowanego. Tak więc tutaj karty Wam mówią o tym, żebyście trochę przystopowali. Nawet jeżeli ta determinacja, nawet jeżeli ten ogień jest Wam potrzebny, to starajcie się nie przeszarżować, starajcie się nie przesadzić tutaj za bardzo, dlatego że może Was, może to wstrzymać Wasz rozwój, może to wstrzymać ten progres, na którym Wam tak bardzo zależy.
Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.